Kape Minecraft.
Siemanko wszystkim z tej strony
Czekajcie, bo mi się gra zbagowała, dobra.
Kape Minecraft.
Ja jestem Kape Minecraft.
Dochodzę do Kape Minecraft, aby tak mówiłem, że...
Moi kochani widzowie, co to jest za świat?
Ale... Teraz jestem Fabik, widzowie, ale... Nie jestem Fabik 3, jestem Fabik. Tylko tu mam pisane, nie wiem, co to jest, ale dobra, noc.
O, piramidę żeśmy znaleźli.
Lepiej mnie?
Nie.
No tak.
To jest mój dom, moi kochani. Od dzisiaj.
A, spadam z nieba!
Odkopiemy sobie.
Jezus!
Czekajcie, tepniemy sobie Fabika.
No. Ja nie wiem, co to polecą.
Czekajcie, bo...
Kurde, bo ja muszę coś rzeczy do skrzynki, no.
To jakieś skrzynki.
Do skrzyni.
Tylko nie naciśnij na płytkę. Czekaj, stój, stój, nie wchodź.
Nie nacisnę. Ja jestem na to nauczony, Kacper. Ty tam jest pseudo.
Dobra. Teraz możesz wejść.
What? Kurde.
Nie wiem, gdzie to takiego...
Diamenty!
Wow.
Piasek, kto to naprawdę potrzebuje, gówno.
A tu łazi debil. Czekajcie, na razie zrobimy tak, żeby... Ale sobie na chwilę zrobimy.
Dolałem wszystko słabe, ale dobra, więc je wyrzucam.
Ja pierdzielę, ten mój laptop się ładuje na to.
<laughs> No po co ci laptop, kiedy masz Minecraft?
Czekajcie,
Kurde, co ty mnie zakopałeś?
się nie zakopałem.
A nie. To będzie nasz dom, taki dziwny, ale dobra.
Dobra, szczęść Boże, ponownie mała przerwa była, bo technik był potrzebny.
No bo...
Przy okazji pooświetlałem, komin zrobiłem.
Bo tutaj było to sprawdzone.
Jak widzicie, zrobimy sobie domek fajny. Bardzo fajny domek.
Już naprawiam tą studzienkę. Kurczę, bo myślałem, że to jest nieskończone źródło wody.
O, fajnie.
To jest taki fajny chłopie.
A kuchnia.
Wow.
Tutaj sobie, o, takie skrzyneczki.
O. Ja lecę bo po wodę, bo jezioro się wylać. Ale to nic mi nie dało, ale dobra. No, ty jesteś w naszym domu, ja wejdę przez komin.
Nie wejdziesz przez komin.
A.
Dobra, tu wejdę od chwilę od tego, wiesz, tego mojego psa.
Też nie wejdziesz.
Wejdę. Jestem... Ole.
Jak ty wyglądasz?
<laughs>
Ty jesteś kurna nawiedzony.
Ja idę do góry, tam będzie mój pokoik.
No na pewno.
To jak tam wejść?
Sobie szklaną ścianę postawimy.
O, wejdę przez komin.
To muszę zepsuć.
Popsuję komin i naprawię.
Nie psuj kominu.
No to jak tu wejść?
Normalnie.
Ja z tej ruiny.
Tego papieru. I fajnie. Mamy tutaj kuchnię taką piękną.
Dobra, wejdę przez komin.
Moje kochane dziecko.
Dziecka.
Moje kochane widzowie. Fabian się zastanowił.
Nie.
Nie? A nie pamiętasz tego?
Nie. To nie. A. O, ale miło!
Gdzieś ty.
To góry.
A, szczęść Boże. Podoba.
Mój balkon tu będzie.
Ty nic w balkoniku nie rób.
No.
Kto ci pozwolił?
No Kacper, ale to jest mój pokoik.
Ja nie jestem Kacper.
A, Kape Minecraft.
No właśnie.
Przepraszam, Kape Minecraft za pomyłkę.
Gdzieś tu polo.
No, jestem nadal do góry, no.
Nie. Bez tego.
To schował tu
Nie, po prostu. Tak ma być, jak było.
No to zeskoczę stąd.
No to zeskoczysz. A tu jest piasek, nie wiem dlaczego.
Gdzie?
I tu jeszcze dziura jest.
Kurwa, nie wiem. No to zamknę to. Zamknę to. Się kurwa zamknę. To było?
Dobra.
To jest tutaj jest.
O, konfietka.
Jaka konflikt?
A nie wiem. Ja nie wiem, ja.
Ja nie wiem.
Weźmiemy sobie drzwi.
Ja nie znam siebie.
Fajne drzwi sobie.
U! Ho, ho, ho! U! Ho, ho, ho!
Zamknij się.
Zamknij się.
O, ja to pierwszy powiedziałem.
Ja.
O, konfietka.
O, tak jest.
Fabian dostał pierdziela.
Pierdol.
Od kogo?
Sobie!
Jesteś nawiedzony, naprawdę.
Zielone łóżeczko.
Jakie zielone łóżeczko.
Nie! Pomyliłem się. Czerwone chciałem. Znaczy żółte.
I jakie żółte?
Żółte!
Czerwone.
Nie, żółte.
Tylko czerwone.
No to robię czerwone.
Nie. Tylko czerwone łóżko. No, czerwone. Tutaj. Widzicie, ludzie, jestem mądry. To się postawię w pokoju. To jest mój pokój za szybą. Tu na stole jeszcze świeczkę postawimy. A nie mogę.
No to ty już nie wiesz, że tu nie możesz postawić swojej świeczki. No ja jestem taką.
Nie.
Mylię.
Chryste eleison.
Listę zmienił się na wyjawy.
Chryste. O, dobra. O, kampietka. Nie, to nie kampietka. Ale to wygląda, ludzie.
Ohoho! Ohoho, ale ja się to zmieniłem.
Co? O.
<laughs> Co to? Ja mam takie same drzwi do góry. No? Naprawdę. Ja się tu urządzam.
Szczęść Boże, pedofil.
Boże.
Czemu ty tam zamkłeś przejście?
O. <laughs> No ładnie, nie?
Nie, to nie. Tak.
No nie! Nie! No nie! Ja inaczej!
Ale to ładnie jest.
Ja inaczej! Ja tak tu
A idź pan.
Kurwa, no lepiej to robię niestety. Czerwone świeczuszki. O!
O, kawiecka.
Nie, nie czerwone, miałem na myśli już. Tak.
O Jezu, moje widzowie, chodźcie, wam coś pokażę. Pewną rzecz, której Fabian nie będzie wiedział.
<laughs> Będę widział na odcinku.
Aha. <laughs>
No studia to wiem!
Jaka studnia?
No studia to wiem.
Ty nic nie wiesz, co ja tu zrobię.
No i tam będę skrzynia, widzowie.
O, tu jest zapalniczka.
Nie, to się tam nie widzę.
Mnie tu nie było.
Nie, nie będę!
No, tu sobie urządzimy sypialnię z jadalnią. Tu zrobimy wielki stół.
Ej, no nie!
Jaki twój pokój?
No Idź mi z mojego talasu. Wyjdź mi z mojego talasu, ci powiedziałem.
Spierdala. Po co ci kominek w ogóle? O, kwiatka. Czyli konfetka. Przynajmniej ty dołu nie będziesz miał szklanego.
To co ty robisz na mojej posesji?
To jest moja posesja, bo ja to znalazłem pierwszy. O, tam kwiatka.
Nie, no ja wina, wina.
Co mi to?
Ja ty tu się wziąłem, dzieci.
O, moje widzowie. Co to jest za świat? Powiedz mi.
Ja powiem, że to jest środku głupol.
No.
O, zrobimy sobie magazyn! Będę robił magazyn.
Ładnie.
No idę na ten dół i będę robił. Czemu ty tu jesteś?
Ej, kto mi zabrał? Zabrałeś mi budki?
Nie.
Takie złote?
Nie.
To gdzie one są?
Nie wiem. Nie, nie mam.
Nie masz?
Nie.
A mam to sprawdzić?
No zobacz se!
Gdzie one poszły?
Nie wiem.
Ja jestem twoim królem od dzisiaj.
Ja będę rycerzem.
No, jestem
O, jestem rycerzem.
O, jestem rzeźnikiem.
Jestem rycerzem. Dobra, będę robił i tam robić magazyn. Będę to przejście.
To magazyn już jest zrobiony.
Nie!
Dobrze testować! <laughs> Kurde.
Idź, bin twój król.
No.
Jasne.
A gdzie jest magazyn? <laughs> W dupie to mam, w dupie to mam, ale ja mam ten w dupie.
Dobrze, to ja ciebie też mam w dupie.
Idź mam do kurwy jasnej.
Tak.
Ja nie mam żadnego expa, nie? Nie mam żadnego levelu. <laughs> Ja nie mam kilofa ani nic. Dawaj, dawaj.
Masz zbrojkę?
No.
Ale nie bij mnie.
No piątkę ci przybiłem.
Zaraz ci czosnę.
Piątka!
Chcesz dostać od króla po ryju?
Nie.
No właśnie. O, ja jestem tutaj królewiczem swoim.
Królewicz.
O.
Kurczę, nie wziąłem się tarczy.
Ha, ha, ha.
Ale żeby te punkty, żeby broń z twojego zamku. Panie królu.
Jak ja wyglądam?
Dziwne.
Dobrze wyglądam.
Ja, ale na F5. Nie. Jak się bardzo
Dobra, moi widzowie, na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć, nara, pa, pa.
Doła!
Psz.